Cześć, witajcie w kolejnym odcinku i powiem wam, że chyba jestem przeklęty. Bo nie dość, że zaczynałem chyba z pięć razy i cofałem się z kolejne pięć razy w całym tym projekcie, żeby poprawić coś, co mi się nie podobało, albo zacząć jakiś fragment kompletnie od nowa. To jeszcze nagrywając ten odcinek gadałem tutaj do mikrofonu przez pół godziny i wiecie, co się okazało? Nic mi się z tego nie nagrało. Także no cóż. Mam nadzieję, że tym razem wszystko będzie w porządku. A dzisiaj robimy arenę z bossem, a bossem będzie nasz rycerz i jego wierzchowiec. I myślę, że najlepiej będzie zacząć od krótkiej historyjki, dlaczego ten rycerz i dlaczego taka arena. Ponieważ zawsze uważałem, że fajnie jest, kiedy mamy jakąś historię lub coś, o co możemy się oprzeć, żeby to nie było tak tylko w próżni, bo wiadomo, coś w próżni może wyglądać fajnie, ale według mnie najfajniej coś działa, jeśli mamy do tego kontekst i to wszystko działa w ramach tego kontekstu jak taka ładnie, misternie zrobiona maszyna. Także mamy naszego rycerza. Nasz rycerz dostał imię Havran i tutaj dziękuję widzowi Zonik trzy sześć jeden trzy i mam nadzieję, że nie przekręciłem twojego niku, ale bardzo ci dziękuję za tak cool imię. To oznacza po czesku kruk, ale według mnie pasuje idealnie, ponieważ pierwsze oznacza coś, z czym jest związana postać, więc jest fajnie, a z drugiej strony brzmi bardzo dobrze i brzmi jak imię jakiegoś wojownika, więc ja jestem zadowolony. Także zrobiłem taką małą historię i nasz Havran był bohaterem, był rycerzem, jakimś paladynem, wojownikiem. Wiecie, czymś w tym rodzaju. I z racji tego, że nie mamy jakiegoś konkretnego królestwa, to królestwo będzie miało nazwę Królestwo. Nasz Havran był obrońcą królestwa i był bohaterem, był poważany w kraju i bronił go włas- własną piersią. Ale pewnego dnia na królestwo najechał jakiś potwór, który był tak potężny i tak silny, że Havran nawet z pomocą nie był w stanie się z nim mierzyć i ledwie uszedł z życiem z pojedynku z nim i w... kiedy odzyskał siły, stwierdził, że potrzebuje więcej mocy, potrzebuje jakiegoś asa w rękawie, żeby go pokonać i udał się z tym do jakiegoś szemranego maga, który owszem obiecał mu coś, co pozwoli mu pokonać tego potwora, ale w zamian ten czarodziej chciał, żeby Havran został jego czempionem, żeby został jego psem gończym, jego chłopcem na posyłki. I Havran z racji tego, że wiedział, że źle skończy się prawdopodobnie dla niego cała ta umowa, ale chciał pomagać ludziom, chciał bronić swoich ludzi, chciał ich ochronić przed tym potworem, no to się zgodził. Otrzymał ten pancerz, który robiliśmy wcześniej, otrzymał miecz i otrzymał swojego wiernego wierzchowca. Z ich pomocą faktycznie udało mu się pokonać tego potwora, ale no umowa to umowa i faktycznie stał się takim strażnikiem wieży tego maga. I kiedy on już był faktycznie tam w środku i tak dalej, to widział, co tam się dzieje, widział, co ten mag zamierza i co on chce zrobić. I jak się okazało, to zbroja była przeklęta i ona powoli, powoli tłumiła jakby wolę samego Havrana i on przestawał być sobą, przestawał jakby myśleć już sam za siebie, stawał się takim idealnym sługą. Jako ostatni taki zryw tej wolnej jego woli rzucił się na tego maga, kiedy miał okazję i faktycznie go zabił, ale śmierć tego maga wy- wyzwoliła taką potężną magiczną eksplozję, która zrównała tą jego magiczną wieżę z ziemią i Havran spadł wraz ze swoim wierzchowcem na, na dół tej, tej wieży i przeżył tylko dzięki temu, że chroniła go ta jego zbroja. Tylko że on już utracił tą swoją wolę i Jedyne, co mu zostało, to to, że musi pilnować tego miejsca. No ale że tam już nikogo nie było i, i nie miał innych rozkazów, to po prostu siedział na tych gruzach, na, na tych ruinach, które tam zostały i powiedzmy, że sobie tak drzemał, tak był w stanie podobnym do snu i, i jego wierzchowiec czuwał przy nim i przy tych ruinach i pilnował, żeby być cały czas przy swoim panie. Tak oto prezentuje się ta nasza mała, krótka historyjka. Ona jest specjalnie taka, powiedziałbym, troszeczkę generyczna może, żeby dało się wpleść w inny świat i żeby dało się dopasować do różnych settingów. Że możemy to wrzucić do D and D, możemy to wrzucić do Soulsów, możemy to wrzucić gdziekolwiek indziej. Z jakimiś tam małymi zmianami lub większymi, żeby to dopasować do siebie. Dlatego chciałem, żeby ta arena była taka, że widzimy samą tą lokację, ale nie widzimy, co jest dookoła, żeby pokazać, że po prostu to jest fragment jakiegoś większego świata, ale nie mamy tego większego świata w zasięgu wzroku, tak dokładnie jesteśmy skupieni na tym miejscu. Tyle z tego backstory, ale teraz już będę wam mówił, co jak tu generalnie robiłem. No i zacząłem klasycznie, że przygotowałem sobie jakieś takie luźne, poglądowe szkice, żeby tylko sobie jakoś rozrysować mniej więcej, co ja bym mógł chcieć zrobić w ogóle, bo to jeszcze było przed tym, jak zdecydowałem, że to będzie wieża. Tylko miałem opcję, że to będzie albo wieża, albo to będą jakieś takie, wiecie, katakumby, jakaś krypta, w której jakby ona się zawaliła i do niej już nie ma dostępu, ale to wejście do niej jest tą areną. I tak ta wieża do mnie znacznie bardziej przemawiała, bo dawała troszeczkę więcej pola do popisu, dawała troszeczkę więcej swobody, jak chodzi o kształt tej areny i mimo tego, że skończyło się na ośmiokącie, to i tak myślę, że jest to bardziej pasujące jako i taka lokacja, którą można wrzucić gdziekolwiek po prawdzie, no bo to jest wolno stojące, chociaż ja osobiście, gdybym miał to gdzieś wrzucić, preferowałbym jakiś klif. No i tak prezentują się te thumbnaile, które zrobiłem. No i bazując już na nich, przerzuciłem się do Blendera, gdzie chciałem sobie zrobić taki blockout, to jest taki szkic, tylko że w trzy D, gdzie używa się głównie jakichś prostych kształtów, głównie bez żadnych tekstur, bez niczego, żeby tylko ogarnąć kompozycję i gdzie to ma być. I tutaj to jest jedyne nagranie z Blendera, jakie mam w tym momencie, bo stwierdziłem, że raczej dostaniecie oczopląsu przy obracaniu tej kamery i ilości rzeczy, które po prostu tam się dzieją. Plus, no, nie wydaje mi się to jakoś super pasjonujące do oglądania, jak mam być szczery, bo mówię, modelarz ze mnie średni, a raczej nic jakby super ciekawego z tego i tak byście się nie dowiedzieli, więc pomyślałem sobie, że dam sobie spokój z nagrywaniem tego Blendera, mój komputer trochę odetchnie i, <laughs> i to jest jedyne, co mamy. No i powiem wam szczerze, że powinienem spędzić trochę więcej czasu przy tym blockoucie, bo zdecydowanie ta pierwsza wersja była zbyt biedna na to, co ja chciałem tam w ogóle zrobić i troszeczkę brakowało w niej takich kluczowych elementów, które potem się dopiero pojawiły. Także mam nauczkę na przyszłość. Poprawiałem ją jeszcze chyba w międzyczasie gdzieś, ale, ale generalnie wyglądała tak. No i nie ma za bardzo co dużo gadać o tym, to tylko szare klocki ustawione mniej więcej, co tam chcę mieć. I stwierdziłem, że następnym krokiem będzie dobrze, żeby rozkminić, jak mniej więcej ta wieża przynajmniej wyglądała wcześniej, jakie elementy miała i jakieś takie kluczowe fragmenty sobie jakkolwiek naszkicować, żeby mieć pojęcie, w którą mniej więcej stronę iść, tworząc sobie modele do tego. I z jednej strony też popełniłem błąd, że Powinienem chyba spędzić więcej czasu też na tym etapie, myślę, żeby troszeczkę dokładniej je sobie rozrysować, mimo tych wstępnych szkiców, bo one no, dość pomogły, to prawda, ale jakieś takie dokładniejsze elementy, jak jakieś kolumny, nie kolumny, myślę, że dużo by mi dało to, jakbym sobie je zawczasu już rozkminił, tak dokładnie jak one miały wyglądać, ale myślę, że i tak udało się zrobić całkiem nieźle, jak chodzi o taką konceptową spontaniczność troszeczkę, bo po prostu zlepiałem różne fragmenty ze sobą i rozkminiałem, co z nimi zrobić, a potem łączyłem je w jeszcze jakieś inne kombinacje, żeby zrobić jak najwięcej różnorodności z jak najmniejszą ilością modeli. Udało się to zrobić częściowo przynajmniej. Na tym pierwszym etapie strasznie się z tym męczyłem i dopiero jak wyrzuciłem do śmieci chyba dwa takie małe zestawy tych modeli, gdzie stwierdziłem, że nie, one mi się nie podobają, one nie wyglądają tak, jak ja to widzę, to stwierdziłem, że dobra, zrobimy to inaczej. Tymi pierwszymi modelami wyszło coś takiego, co macie teraz na ekranie. I to jest ten mój punkt, gdzie to była taka pierwsza moja duża porażka, mam wrażenie, bo to był jeszcze moment, kiedy nie, nie obwieściłem wam, że o, nie będzie filmu w tym tygodniu, będzie w przyszłym i chciałem się wyrobić, więc miałem takie, dobra, spróbuję zrobić coś z tym, co mam teraz. Ale jak się okazało, tam było za dużo rzeczy niedorobionych, za dużo elementów byłoby do poprawy i po prostu no nie wyrobiłbym się nawet jakbym chciał, mimo że na dłuższą metę pewnie udałoby mi się jakoś to ogarnąć, żeby to działało, ale no nie przemawiało to do mnie i nie wyglądało tak, jak ja bym chciał, żeby to wyglądało, więc poszło to do śmieci. No i tutaj macie taki fragmencik tych moich prób jakiegoś ocalenia tego, ale to było zdecydowanie nie to. A jeszcze wcześniej była próba, gdzie próbowałem zrobić całą wieżę bazową i chciałem ją posiekać z kolei i rozwalić ją jako te ruiny, ale stwierdziłem, że to jest za dużo roboty i to byłoby jeszcze mniej <laughs> optymalne niż to, co zrobiłem teraz. I jednym z takich moich ważniejszych problemów, który miałem z tą wersją, to jest to, że środek tej areny był zbyt pusty oraz brakowało mi jakichś takich ciekawych elementów. To było zbyt ogólne, było zbyt mało szczegółowe i po prostu to nie wyglądało dobrze. I dlatego stwierdziłem, że dobra, trzeba zrobić coś z tą posadzką, potrzebuję czegoś lepszego i fajnie jakby była jakaś taka ornamentalna, bo właśnie na przykład Soulsy czy gry w tym typie, tam często jest dużo jakichś takich reliefów, jakichś takich małych detalików, które tworzą ten klimat tego takiego, wiecie, bogactwa, jak chodzi o te detale. A przy tym to też fajnie by sugerowało, jak ta wieża mogłaby wyglądać wcześniej, bo widzimy tylko ruiny, które są obdrapane ze wszystkiego już praktycznie i porośnięte mchem, więc ta posadzka byłaby taką, takim fajnym elementem, który by opowiadał po prostu, jak to wnętrze tej wieży mogło wyglądać i co tam się znajdowało, więc pomyślałem, że okej, to zrobimy ładną posadzkę i tutaj pewnie dałoby się to zrobić w trzy D, ale tak sto procent, ale stwierdziłem, że zrobię to po swojemu, tak trochę naokoło, patologicznie. I stwierdziłem, że dobra, narysujemy w czerni i bieli samą tą posadzkę. Celem było to, żeby ona była właśnie ornamentalna, dlatego jako pierwszy ten fragment, ten pas stwierdziłem, że dam jakieś takie roślinne ornamenty.
I chciałem dodać jakieś takie elementy architektoniczne jako element ozdobny, więc stwierdziłem, że już kolejny fragment będzie oparty na jakichś takich łukach, nie łukach, innych rzeczach. Trzeci z kolei chciałem oprzeć na krukach, bo chciałem, żeby to był taki motyw przewodni może nie tylko samego naszego rycerza, ale także też całej tej wieży, po prostu tego maga, że to była jego rzecz tak naprawdę i dlatego to wszystko wygląda w ten sposób, bo on tak chciał, a nie, że to nasz Hawran sobie wymyślił coś takiego. Trzeci pasek to jest znowu jakiś taki mały element architektoniczny, jakaś taka kolumnatka, a ostatni to są krucze czaszki i takie, takie kolce, żeby po prostu wizualnie było to przyjemne, ale też chciałem, żeby sama ta posadzka miała jakiś taki klimat, że tutaj o, mamy roślinność, jakieś życie i tak dalej, ale mamy też te elementy takiego, powiedzmy, takiego memento mori, nie? Że wiecie, tutaj mamy roślinność, życie, a obok zaraz są czachy i śmierć, więc myślę, że to może być jakiś taki fajny mikrosymbol tego, o co w tym wszystkim tam chodziło. I spędziłem nad nią dość sporo czasu, bo sama ta posadzka chyba zajęła mi z jakieś trzy godziny, żeby ją narysować. Ale ogólnie powiem wam, że jestem bardzo zadowolony i cały trik, jak to przerzucić na trzy D, to jest to, że po prostu przerobiłem sobie ten obrazek w czerni i bieli na mapę normalnych. I dla tych, którzy nie wiedzą, normalki czy mapa normalnych to jest komponent w teksturze, który odpowiada za to, że światło się od niej odbija, jakby to był przedmiot, który ma jakąś tam wypukłość, jakąś tam wysokość, powiedzmy, od, od poziomu tej tekstury i dzięki temu nasz komputer nie musi się krztusić, próbując przetworzyć jakąś taką bardzo skomplikowaną geometrię, tylko po prostu światło się odbija od tej normalki i my mamy wrażenie, że to jest wypukłe, a tak naprawdę to jest płaskie. Taka iluzja optyczna troszeczkę w trzy D, można powiedzieć. I zadziałało to bardzo dobrze, powiem wam, bo to nie jest idealna metoda, zwłaszcza jak chce się jakieś rzeczy z bardzo bliska oglądać, bo no, to potrafi troszeczkę pójść nie tak, zwłaszcza że trzeba wtedy w bardzo charakterystyczny sposób malować te, te bazy czarno-białe, a ja tutaj się w to nie bawiłem i to jest troszeczkę na słowo honoru, ale stwierdziłem, że z daleka nie będzie widać jakichś takich małych niedoskonałości, czy że o gdzieś tutaj jest wklęsłe zamiast wypukłe, nikt tego nie zauważy. A sam wzór posłuży mi po prostu do rozpiski, którą zrobię na sam koniec, żeby pokazać po prostu te wszystkie elementy i żeby ktoś, kto by z tym miał pracować, żeby wiedział, o co chodzi. Także mamy tu naszą skończoną posadzkę, a teraz już przechodzimy do wersji ostatecznej, czyli możecie widzieć, jak pracuję nad tą finalną wersją, jak mamy ten finalny render z Blendera i oprócz tego, że zrobiłem tą posadzkę, to poustawiłem masę innych jakichś pierdół, popoprawiałem te wszystkie ruiny oraz dodałem ponad tysiąc cegieł, i tak, to jest policzone, <laughs> porozrzucanych wszędzie lub na fragmentach tych ruin, żeby pokazać, że po prostu one się rozpadają i faktycznie są z czegoś zbudowane, a żeby uniknąć tych, tych takich typowych dla trzy D artefaktów, jakichś takich, wiecie, jakby ktoś ugryzł po prostu jakieś ciastko czy coś i to jest coś w tym stylu, że tam nie ma nic w środku takiego konkretnego, jak właśnie jakaś cegła czy coś, tylko że to jest takie obgryzione i to jest Bardzo nieestetyczne według mnie, zwłaszcza w takich konceptach, dlatego starałem się ten efekt zniwelować, dodając tam po prostu faktycznie pojedyncze cegły i jednocześnie to obmalowując. I powiem wam tak, że jestem całkiem zadowolony z tej areny, podoba mi się, jak ona wyszła, bo mamy dość sporo miejsca do walki, mimo tego, że troszeczkę przesadziłem z rozmiarem naszych walczących, ale tylko dlatego, żeby dało się ich dobrze dostrzec po prostu na tym koncepcie, bo mamy tak szeroki kadr, a przy tym myślę, że byłaby dość funkcjonalna, ponieważ mamy elementy, za którymi możemy się schować w postaci tych filarów, jeśli byśmy na przykład potrzebowali uniknąć jakichś konkretnych ataków, lub możemy po prostu też wykorzystać to, żeby tak tańczyć troszeczkę dookoła nich i wykorzystać je na naszą korzyść, zwłaszcza w tej fazie, w której on jeździ na swoim wierzchowcu, gdzie nie jest duży i on po prostu by się nie zmieścił między tymi kolumnami, więc musiałby się blokować. Można byłoby to wykorzystać jakoś sprytnie do swojej strategii, prawda? I tutaj jeszcze oprócz tego, że obmalowywałem to wszystko i było to dość ciekawe doświadczenie, bo ja tego nie robię często, nie zwłaszcza nie w takiej ilości. Zazwyczaj jak już to albo to trzy D jest jakoś rozmyte w tle, że go nie widać, albo po prostu zostawiam je jak jest, bo tak wygląda najlepiej zazwyczaj. A tutaj faktycznie miałem dużo poprawek, dużo musiałem światła dodawać, musiałem dodawać cieni i było sporo takiego chodzenia w przód, w tył, żeby sprawdzić, co działa, co nie działa i jak to zrobić, żeby to wyglądało jak najlepiej. Zwłaszcza jeśli to jest małe, jeśli to jest miniaturka. Bo jeżeli to nie jest czytelne na miniaturce, to znaczy, że jak to przybliżę, to raczej może też nie być czytelne i to jest takie dość duże ryzyko, plus chciałbym, żeby to było widoczne nawet jak to jest jakaś, nie wiem, właśnie miniaturka, czy na YouTubie, czy na ArtStation, czy gdziekolwiek. I w ten oto sposób mamy ją w dwóch wersjach i pierwsza wersja no to jest ta, którą widzicie, a druga to jest moment, jak już walka się zaczęła, gdzie ten nasz bohater faktycznie zbudził Zbudził Hawrana i jego wierzchowiec zszedł po tych ruinach do niego, żeby go obudzić. Wtedy mamy już tą całą walkę i stwierdziłem, że fajnie by było dodać jakiś taki dodatkowy element, bo czegoś mi brakowało, który jednocześnie byłby jakąś taką barierą, która nie pozwala graczowi wyjść z tej areny, ale jednocześnie nadawałby klimatu i dodał tej takiej epickości. I stwierdziłem, że strasznie fajną, fajnym motywem by było to, żeby dodać dookoła taką wirującą burzę, taką wiatr, chmury, wiecie, dym, w którym po prostu latają kruki i wrony w niezliczonej ilości i po prostu one blokują wyjście i dopóki jakby no, nasz boss nie zostanie pokonany, no to ta bariera będzie się utrzymywać. I to jest coś trochę na wzór tych barier z dymu, które są w Soulsach, gdzie po prostu drzwi zostają zablokowane. Tylko chciałem to troszeczkę bardziej wpleść w sam świat i w sam design tej areny, żeby to była taka naturalna jej część, a nie tylko o, to jest bariera w grze. Tylko żeby faktycznie to był taki element na zasadzie walczymy tu i teraz, nie uciekniesz mi. Także zbliżamy się już do końca. Ja się nagadałem dzisiaj sporo. Mam nadzieję, że wam się ten dość przydługi chyba odcinek podobał. Ja jestem z tego projektu dość zadowolony, bo mimo trudności udało mi się go jakoś wyprowadzić na prostą i według mnie to jest bardzo ważne. Dużo się przy tym nauczyłem i na pewno jak będę robił kolejne takie rzeczy, to będę miał już troszeczkę więcej doświadczenia w takim większym detalu, bo nie zdarzyło mi się jeszcze robić czegoś aż tak szczegółowego, a przy tym mamy coś, co myślę ładnie się wpasuje do mojego portfolio. A na następny odcinek planuję zrobić rozpiskę, jak ten boss miałby się poruszać, wiecie, jakie miałby mieć ataki, jakie wykonywał po sobie i generalnie jak ta cała walka by przebiegała, bo według mnie to jest istotna część, żeby mieć właśnie i arenę, i ten zestaw ruchów tego bossa, bo wtedy one razem działają ze sobą i możemy zobaczyć pełny obraz, jak to miałoby wyglądać. A dodatkowo myślałem, żeby może zrobić jakiś taki storyboard z takimi klatkami kluczowymi, troszeczkę bardziej namalowanymi, też nie jakiś super szczegół, tylko takie bardziej szkicowe, ale już takie, że da się je dokładnie odczytać i są tam jakieś detale z tej cutsceny, że tak powiem, która grałaby, jak gracz wchodzi na tą arenę i ten wierzchowiec schodzi z tych ruin, żeby obudzić swojego mistrza. Możecie mi dać znać, co myślicie o całym tym projekcie, czy wam się podobał, czy z chęcią byście zawalczyli z takim bossem i jakbyście z nim walczyli, to czy byście go zapamiętali na dłużej, a przy tym, czy pomysł, żeby rozrysować te wszystkie jego ruchy i jednocześnie zrobić może jakiś storyboard do tego, by wam się podobał. Także dziękuję wam, że dotrwaliście do tego momentu. Także trzymajcie się i pa pa.